Lecimy z 252. Zaraz tu będziemy ją cykać, pykać. Zobaczymy, coś ich tu odda. No i mamy kolejną legówę. Jak dało, kurde, ładny naszyj z dotykiem. Ja cię. Fajne, fajne. Kurde, moja pierwsza legenda chyba z Rauzena, przy jakiej byłem. Ładne. Podobało mi się. Szkoda, no, szkoda, że obok zaś dało, no ale co, no co zrobisz? No nic nie zrobisz, widzu. Kolejny odcinek z legendą się szykuje dla ciebie właśnie, do obejrzenia, do oglądnięcia. Będziesz się cieszył, czy się cieszył nie będziesz? No ja mam nadzieję, że będziesz się cieszył. Wróćmy sobie na tą Arachni Reginie. Na Arachni Topie, na Arachni Reginie. No tutaj widać kompadre jest. Dajmy mu grupę. No i co? No. No. Co on to zbił? I se poszedł? Nie zbił. No to sobie solo zbijemy. No, elegancko. Kolec. A z kolca? Dobra. Wracamy na 210, idziemy sobie pod Lulukawa i zaraz znowu się widzimy. No trochę lipa, bo nie udało się złapać grupy na tego. Na Lulukawa i w ogóle legenda z niego spadła kolejna. Spadły buty naczelnego medyka. To są te pewnie na maga Palatropa z dotykiem, coś mi się tak kojarzy. No niestety tam mieli równodychę, a ja za późno jeszcze zalogowałem, w ogóle wszedłem, jak akurat wyskoczyło to powiadomienie. No człowiek, kurde, tam czekałem na tego Brechereta, czekałem, czekałem i się doczekałem. No i mnie ominęło, leguwa kolejna. Ja, no ale cóż. Będzie zaraz ten wasz karbity. Ilu tu jest w grupie? 2, 4, 6, 8, 10. No, to dawaj coś tutaj też pyknij. Cyknij, pyknij. No. Pyk, pyk, pyk. Zaś tutaj unikat sam. No to jeszcze tam zostało 117 do zbicia. Ten zmrożony dziad. Amaimon, soploręki. Tak zwany sopel. Zobaczymy, co tam nam odda pan Sopel dzisiaj. Poczekamy na grupę. Dobra, będzie chyba już bite. Coś mi się wydaje, bo chyba większej grupki tu nie zrobimy. 2, 4, 6, 8, 9. No nie, no jeszcze jedna osoba by się tutaj zmieściła do ekipy. A zobaczymy, czy ktoś tutaj się będzie jeszcze kwapił na 117.
Ojejku, widzowie, powiem wam, że długi dzień w piździec. Dobra, bijemy. Ja, ale lot. Fenomenalny po prostu, fenomenalny. Dobra, ja sobie dam już tepa tutaj na Renegata, bo on gdzieś tam coś tam będzie respił, więc sobie już ustawię tutaj postać. No ale co, no przynajmniej jedna legenda spadła. Szkoda, szkoda, że się nie udało załapać jeszcze na te drugie legendarne buciki. No ale co, jest jak jest. Fajnie, że w ogóle cokolwiek wpadło na odcinku. Dobra, moi drodzy, jesteśmy chwilę po zbiciu Barbatosa. Niestety, przepraszam was, ale nie zdążyłem tego nagrać. Przepraszam was bardzo. Nic nie spadło, tak mogę wam tylko powiedzieć. A my chcemy sobie pozbijać teraz wszystkie dwójeczki, które tutaj mam możliwe do zbicia, czyli zresetujemy sobie po prostu wszystkie kamyczki. No jestem ciekawy, kiedy w końcu coś z tej topki mi spadnie, bo nie wiem, ile już latam po tej topce i nic mi nie spadło. No dzisiaj tylko to hero mi spadło XD. A trochę polatałem. No przynajmniej złoto spada to. No tutaj nic, znowu dupa. No jeszcze zobaczymy sobie świątynię. Zobaczmy, zobaczmy. O, to jakiś dziot z przeciwnego. Zobaczmy tutaj. No nie ma. No nie ma nic po prostu, nie ma nic. Dobra, chodźmy sobie do miasta. Ogarniemy sobie troszkę itemków. Może uda się trochę jeszcze podbić tutaj to wiaderko. Dopóki nie mamy nic lepszego, no to podbijemy to. A zobaczmy, co tutaj będzie. Czy coś będzie? No trochę tego będzie. Wszystkie unikaty w to wpakuję na pewno. To jest pewniak. Myślę, że Hera sobie tutaj odłożymy na razie. A unikaty wpadną wszystkie na pewno. Tak, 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 pyk, pyk i pyk. Okej, tak to wygląda, tak to się prezentuje. Dobra, to heropierek weźmy. Może te związane z właścicielem sobie wykorzystam. To i to jeszcze tak to, a tą resztę sobie tu zostawimy. Na przyszłość, że tak powiem. Jeszcze się to może przydać. Dobra, zdejmijmy sobie to wiaderko. Hop. No i zacznijmy od tych unikatów. Tyle dobrze, że trochę tych unikatów to są jakieś pierki właśnie, pierki na szyję. To trochę więcej z tego tutaj nam powpada.
A jak powpada chociaż troszkę, to już, wiecie, zawsze to jest jakiś plusik z tych unikatów. A że ja nie lubię, bardzo nie lubię latać z jakiejś tam ulepy, farmić czy cokolwiek, to jak to wygląda? 375 tysięcy, no kurde, prawie 4 oczka prawie są zapełnione. Aż wiecie co, przelogujmy po wszystkich postaciach. Zbijmy wszystkie dwójki, jakie tu będą stały. I podrzucam nawet itemki. Coś tu jest? No tu są jakieś itemki, są. Chodźmy w ten sposób. Tutaj do Marianka. <clears throat> Swoją drogą, jakie błogo jest teraz? Mamy godzinę. Okej, czyli mamy błogo na lot. Spoko. Mogę sobie tak to zdjąć to. I tutaj sobie też wpłaćmy. W sumie te 9M wpłaćmy. I wrzućmy sobie tu herka przede wszystkim. I no unikaciorki również. Hop. Jestem leniwy, więc zrobię tak, tak, tak i tak. I jest Arachni, subcio. To sobie ją od razu sklepmy. No niestety, nic ciekawego. Dobra, patrzymy dalej. Teraz Brecheret. Nie ma. Jakiś okoń PZW XD. Niezłe się tutaj porobiły dziady. Zaraz tam wrócę, nie bój nic, okoń. To sobie sprzedajmy. Zróbmy mały przelot. Zaczynając od sztolni. Kto wie, może akurat jakieś piękne serduszko wypadnie. Hop. No niestety. Jak to z przyzywaczem wygląda? Nie, jeszcze. Jakieś dwójki tutaj na sekcie stoją w ogóle? Bo tak patrzę. O, dobra, jest ZUF. Jest chociaż ZUF, tyle dobrego. Ja cię kręcę, aby była kompromitacja. Użyć tak teleporcik i nic nawet nie zbić. O. No ale to też w sumie to nic takiego. To co żeśmy tu zbili. Dobra, tak, tak, tak. Ile tu mamy? No 3 itemki, dobra. To tak czy siak, ile tu? 34 minuty. To sobie zróbmy tak, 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 tak. Hop, hop. Cyk. I wrzućmy te 3 itemki również. Jeszcze przy okazji sianko. I cyk, cyk i cyk. Dobra. No i oczywiście ja tam wracam, żeby nie było na mnie. No, pokczam totalny. Dobra. 108 czwórka.
Zobaczmy. Tutaj są jakieś dziady. Sianko również jest jakieś. Ja boy. Hop. I to jeszcze tak. Tak, tak. Hop, hop. Hop, hop, hop. A, jeszcze tu mam te teleporty, że mogłem sprzedać. No nic. Tutaj sobie wpłaćmy 10 baniek jeszcze. I kolejne dziady. I hop. Nie ma? No to dziwne. Nikt od nas tego nie bije. Aha. No bywa, dobra. Jeszcze 114 szybko. Tutaj chyba miałem dość sporo tych dziadów, z tego co mi się kojarzy. No, tutaj trochę tego jest. Także chodźmy. Shit. Dobra, nawet kamyczek jest jakiś. Hop. I to cyk, cyk i cyk. Dobra, elegancko. Sobie sprzedajmy. Dokupmy tepka. No i cudo, cudo. Bandyckie. Tutaj wskoczymy. I wracamy na 300. I został nam jeszcze jeden przelot po E2, bo akurat zaczęły respić, także idealnie. Ale wyciągniemy sobie jeszcze wszystkie itemki. A trochę tego wpadło. Co miałem te związane z właścicielem brać? Dobra, to weźmy też ten pancerz. Tutaj te. No i naszej, no bo naszej, tak. To po prostu da dużo punktów, a to już sobie zostawimy resztę. Zaraz sobie zrobimy ten cały przelot. Ale tu, moi drodzy, jeszcze najpierw E2 pozbijamy, bo respią, a nie chcemy, żeby ktoś tam to poklepał za bardzo. Wykorzystamy sobie to, że kamyczki są. No i co? I zaraz ustawiam się na Tanrota. I będę trzymał wartę na Tanrocie. Patrzcie, tu nic nie ma. Ej, też jestem głupi, nie wziąłem sobie tego błoga. A teraz to już bez sensu i tak. Już bez sensu. Jeszcze zobacz Marteniusa. No dalej nie ma niestety. Dobra, to taki szybki myk zrobimy. Hop, hop, hop. Tu brakuje potki. Brakuje jednej potki. Hop. Dobra. Sobie tu ulepszmy. Albo już na tym, na Tanrocie ulepszymy. Sobie przejdziemy. No i cyk. Lecimy z tą ulepszarką. Wszystko tutaj pakujemy ładnie. Hops, hops. Kolejne punkciki.
Ciekawy jestem, kiedy to ulepszę na plus 5. No, z racji, że nie farmię ulepy, no to pewnie trochę to zajmie. O, to ładnie dało. Tak, tak, tak. Oj, 20 tysięcy. Pięknie. No i jest czwarta można powiedzieć, kostka zapełniona. 404 tysiące są. Jeszcze stówka i będzie plus 2 naszej. Bardzo się to zmienia. No, SAO 01 skacze. HP 200, 2 uniku. Obniżka też rośnie. Spoko, no spoko, no co, no trzeba będzie ulepszyć. Jak będzie ulepszone, to będzie też noszone. Dobra, klikniemy sobie jeszcze kilka dwójek na Heliosie. O proszę, tu unikacik jakiś. Coś tam widzę, że respi SK. To sobie jeszcze tutaj na szybko zbijemy. No bo na Arkantesie chwilowo, że tak powiem, przestój z kamyczkami na topce. To jeszcze trzeba będzie poczekać chwilę, no poza tym tam stoję na Tanrocie. Ale tutaj jak tylko coś z respi, to sobie chętnie zbiję. No i tak też się stało. Jest i królowa. To sobie zaraz dobijemy całą resztę z SK. Co tutaj będzie? Frusz chyba najszybciej z respi. No, tutaj bez większych zmian, jeśli chodzi o ekwipunki, o postaci moje, no i w ogóle o wszystko, bo teraz bardziej gram na Arkantes. Znaczy bardziej, <laughs> no 99% mojego czasu, którego spędzam przy grze, to jest właśnie tam. Tutaj sobie, <coughs> oj, wybaczcie, przepraszam. Tutaj sobie tak lognę, a takie szybkie przejście po dwójkach zrobić, zobaczyć, co w ogóle stoi, czy coś stoi, jakiegoś opka raz się przebiegnie, czy coś w tym stylu. Ale tak to się bardziej skupiam teraz tam. Jakąś większą ochotę złapałem, żeby tam sobie poklikać i korzystam z tego. A tutaj póki co no nic nie oddaję. Chociaż no nie tak dawno coś tam oddało, także nie ma to co też za bardzo tutaj narzekać. Skorzystajmy sobie z tego kuponu, znaczy kuponu, wywołania sklepu, jeszcze strzałki. No i sianka trochę wpadło, spoko, fajnie. Zobaczmy, gdzie jestem na 300, bo to jest bardzo dobre pytanie i wydaje mi się, że gdzieś jestem pod Drakoliszem. Tak coś mi się kojarzy. A nie, o proszę, jestem na 300. Jo, to zapomniałem nawet, że tutaj przyszedłem. No to nieźle. No tak, bo chciałem sobie tutaj jakieś temy z tego wydropić, z Zorina.
No tak, chciałem jakąś tarczę, jakieś pierdółki, czy tą broń heroiczną sobie wydropić. Dobrze by było cokolwiek tutaj zlotać do tego ekwipunku, no bo... O Jezus, no. Bo że tak powiem, woła o pomstę. O, już leci, leci. A ten to mnie ma, kurde, na jedno combo. <laughs> Tu jego EQ plus 5 jeszcze. Zostaw człowieka. Zostaw człowieka, co chce sobie... Nie no, no, no nie, no nie zostawię człowieka. No i co, biegamy w kółko? Op, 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 op. <laughs> Ale jaja, nie? Fajna zabawa. Dobra. Weź zostaw człowieka, ja sobie tu lognę, ty sobie będziesz szczęśliwy. Dobra, pal gumę. Pa, i będzie gonił, patrzę go. <laughs> Ja. Nie będzie gonił, dobrze. To ja sobie tu zostawię tą postać. No nie ma co, no widzicie, no. Niestety, na Heliosie wygląda to tak właśnie, jak widzicie tutaj na załączonym obrazku. Sytuacja jest, delikatnie mówiąc, przegrana. Mimo że jakiegoś tam tytana raz na jakiś czas zbijemy. Wczoraj na przykład zbiliśmy Zonsa. Bo akurat tak żeśmy się złapali, że tego Zonsa żeśmy wyłapali chyba w 7 czy w 8. Także był szybko zbity, fajnie, super, gówno spadło, no ale zbity to zbity, tak? Tak, dokładnie. Tutaj też muszę coś polatać za tym kośćcem, bo aż żal na to patrzeć, że brakuje tego jednego elementu do legendarnego stroju. No. No szkoda, szkoda. Dobra, zobaczmy sobie tu jeszcze szybko po E2. I ja wracam sobie na ten rocika. No i co? No i taki krótki odcineczek. Szykuję się do wyjazdu zaraz, więc muszę się zacząć pakować. Więc tak na szybko tylko chciałem wam wrzucić, głównie przez tą legendę z Kolosków. Tak to byście pewnie odcinek dostali dopiero po weekendzie, a z racji, że coś tam wpadło, no to w sumie czemu by wam tego nie wrzucić teraz. No i co? No i tak informacyjnie, no będę dopiero coś po weekendzie nagrywał. Zobaczymy, co to w ogóle będzie. O, tutaj niestety gówno powypadało, więc tak jak powiedziałem, ja zostawiam sobie postać tutaj na Tanrocie, lecę wam obrabiać ten materiał. Mam nadzieję, że mimo że krótki, to odcineczek wam się podobał. Zostawcie łapeczkę w górę, komentarz, bardzo mile widziany. Ktoś ostatnio napisał, że dawajcie po 10 tysięcy na kanale, jeśli chodzi o subskrypcję, kurde, to by było coś. Zobaczymy, co wy z tym zrobicie. Ja staram się jak mogę. A teraz miłego wam życzę, trzymajcie się, narazki, buziaczki, cześć, cześć.